Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Dzisiaj temat, który jest bardzo ciekawy i budzi emocje, czyli idealny. Temat, który zawsze mi podnosi pozytywne statystyki i to bardzo, bardzo wysoko, ale też zwykle jest komentowany złośliwie, czasem jest tych łapek w dół trochę więcej. Ja się tego nie boję, ponieważ uważam, że racja jest po stronie tematu, który Wam zaprezentuję. A prawda jest taka, że czasem można kupić perfumy markowe w bardzo dobrej cenie, bardzo dobrej jakości, nie jakieś rozcieńczone wody kolońskie, tylko wody perfumowane, więc pokażę Wam sześć wód perfumowanych, które kosztują naprawdę niewiele. Nie jest to cena wyjściowa, one często są bardzo, bardzo zredukowane, jeśli chodzi o cenę. No niemniej jednak mnie interesuje ta cena, którą po prostu trzeba zapłacić w momencie kupowania, a ta cena była bardzo, bardzo korzystna. Kto interesuje się tym szerokim, ciekawym, barwnym światem pachnideł, ten zauważy, że istnieje rynek tanich zamienników. I te tanie zamienniki, na przykład w jakichś popularnych dyskontach, kosztują około dwudziestu złotych właśnie, no może trochę mniej, czasami piętnaście, czasem dwadzieścia pięć. Czyli można powiedzieć markowe perfumy o stężeniu woda perfumowana w takiej właśnie cenie. Więc zapraszam na prezentację. Pierwsza, najtańsza woda, moim zdaniem niezwykle ciekawa, kosztowała, już zaglądam, bo tu mam taką, taki dowód, rachunek. No tu znajdziecie też takie perfumy drogie, ale no cóż, to były jedne zakupy, więc one się znajdą w innym filmie. Natomiast zaczynam od tych, które naprawdę mnie zafrapowały. Fairy Dust. Perfumy celebryckie zrobione przez markę Parlux, sygnowane przez Paris Hilton. Tak wygląda flakonik, prosty, kobiecy i wdzięczny i dokładnie takie są te perfumy. Bardzo podoba mi się flak kartonik. Mamy tutaj Paris Hilton wystylizowaną na wróżkę z różdżką, y, która to różdżka ma dar uwalniania Fairy Dust, czyli gwiezdnego, y, magicznego pyłu. Magicznego, taka nazwa. Po gwiezdny pył oczywiście też istnieje taka kategoria, ale w popkulturze tu chodzi o Fairy Dust, czyli magiczny pył, który y, powiedzmy uwolniony, skierowany na jakąś konkretną osobę, pozwala jej no, posiąść jakieś cudowne właściwości, moce, które w danym momencie są jej potrzebne. Jest to może być siła, jakaś przemiana wewnętrzna i tym podobne. Bardzo lubię kartoniki w ten sposób zrobione, ale perfumy nie odświeżające, bo tu jest nuta kwiatu pomarańczy i gardenii, a to wystarczy, żeby zdominować perfumy i nadać im wyrazisty charakter. Rok dwa tysiące ósmy, no Paris Hilton próbowała przez kilka ładnych lat robić perfumy i nawet nieźle niektóre się sprzedawały. Tych nie kojarzyłam, no ale cena siedemnaście sześćdziesiąt cztery to jest cena naprawdę no, szokująca. Nuta głowy, piwonia, kwiat pomarańczy. Nuta serca, brzoskwinia, lotos, gardenia. Nuta bazy, piżmo, paczula, wanilia. I drugie perfumy, będę przechodziła od najtańszych do najdroższych. To są perfumy za dwadzieścia jeden trzydzieści trzy, marka Bourjois. Wielki, zacny dom. Nie wiem, jak to wygląda dzisiaj, ale przez długi czas przynależał do koncernu zbudowanego przez Chanel, więc mieli wspólne laboratoria. Zrobiła perfumy Glamour Fantasy, bodajże są Glamour Chic i jeszcze chyba jeden albo dwa produkty właśnie w podobnym stylu utrzymane. Tak wygląda kartonik, tak wygląda flakon, a zawartość moim zdaniem bardzo, bardzo podobna do Miss Dior Chérie. dwadzieścia jeden, jeszcze raz przypomnę, trzydzieści trzy. Kupiona za taką cenę, oczywiście ona jutro się może zmienić. Niemniej jednak dla tych, którzy no, podważają sens robienia filmów na przykład o tanich perfumach, no może taki argument, że tanie nie zawsze musi oznaczać niemarkowe, czy przeciwnie, a nawet może coś bardzo mało wartościowego. dwa tysiące trzynasty rok, perfumy określone jako szyprowo-kwiatowe, nuta głowy, makaroniki, malina, wiśnie. Makaroniki to są takie ciasteczka bardzo popularne, czyli widzimy w nucie głowy nuty słodkie, zbalansowane kwaśnymi. Nuta serca, truskawka, ona właśnie rządziła w perfumach Miss Dior Chérie, jaśmin, sambak, nuta bazy, paczula. I kolejne perfumy, które były dla mnie dużym zaskoczeniem, po prostu no, urzekły mnie urodą, prostotą, pod każdym względem konstrukcji zapachu i wyglądu. To są perfumy Eau de Gaga, już Wam powiem jaka cena. dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Eau de Gaga dwa tysiące czternasty rok i one w tej chwili są właśnie w takiej cenie. To jest pojemność trzydzieści mililitrów, a zobaczcie, jak pięknie wygląda cały zestaw. Bardzo szlachetnie wygląda flakonik i świetnie wygląda kartonik. W trochę innych kolorach, ale jednak no, tworzą ładny zestaw. Czarny, solidny, ciężki, zimny flakon, a w środku kompozycja uniseksowa zbudowana z takich nut. Właściwie to taka woda kolońska. Limonka to nuta głowy, czyli ta zielona cytrynka. Nuta serca fiołek, ale też nie wiem, czy to nie jest czasem liść fiołka. Oraz skóra i drewno, czyli takie bardzo modne nuty. Nie wiem, z jakiego powodu te perfumy nie poradziły sobie na rynku, ale może bardzo dobrze. Producent w przypadku, tu mieliśmy markę Parlux, zapomniałam o tym powiedzieć. To taka mało znana marka, ale niemniej jednak prężna i naprawdę no, robi dużo ważnych produktów. To chyba jest Coty, tak. Tu jest Coty, a tamto Bourjois wspomniane to jest przez pewien czas, jak mówiłam, część od koncernu Chanel. I teraz perfumy, które pachną jak inne perfumy, których już nie ma na rynku, albo inaczej, nie ma ich w regularnej sprzedaży, widziałam je w internecie.
No może tak, zacznę od tego, które to perfumy. Widziałam w tej chwili, ludzie te perfumy pokazują. Wiele osób sobie je kupiło. I być może, jeśli zaglądały do piramidy zapachowej, to mają prawo czuć się rozczarowane. Może jeszcze kilka słów o korku. Tu jest taki napis i na flakonie również. Także można powiedzieć, że dość pomysłowa kompozycja, natomiast perfumy nie pachną tak, jak podaje to piramida zapachowa, którą można znaleźć na przykład na popularnej encyklopedii internetowej perfumowej. Perfumy są określone jako drzewno-piżmowe, rok dwa tysiące siedemnasty. To też jest chyba marka Coty. Powiem Wam, że naprawdę one wyglądają bardzo dobrze, ale pachną jak szkatułka z przyprawami. Ale nie myślcie, że tu chodzi o przyprawy korzenne typu piernik, tylko takie prawdziwe, suche przyprawy typu garam masala. I tak pachniały perfumy, pierwsze perfumy z linii Omnia marki Bulgarii, czyli bardzo drogie, one w tej chwili są za dwieście złotych do kupienia, podczas kiedy inne edycje Omni kosztują połowę tej sumy, czyli Omnia, ta pierwsza Omnia brązowawa. Nuta, więc podaję tą ewolucję zapachu, która moim zdaniem nie oddaje charakteru zapachu. Biała herbata, śliwka, bergamota. Nuta serca, cyklamen, konwalia, cedr. Nie znajdziecie tu konwalii w mojej opinii. Nuta bazy, tu jest podanych kilka rodzajów piżma, ambra, tonka. Ja tu nie znalazłam ani atomu słodkiej nuty, natomiast właśnie cierpkie, wytrawne nuty rodem z kuchni garam masala. Wiem, że to niektórym się bardzo podoba, a niektórym niekoniecznie. Polecam właśnie tym, którzy szukają nut wytrawnych w perfumach. Zostały mi jeszcze dwa produkty zapachowe. Purplelips Sensual, wersja Salvador Dali. Zobaczcie na ten fiolecik. Jak cieszy oko, jakiż on piękny, jakiż on uroczy. Pokażę jeszcze kartonik, bo to jest ważne, ponieważ to jest flanker. Flanker. Mam niestety tylko flakonik tegoż flankera, więc ten nie wiem w jakiej jest cenie. Natomiast wersja Sensual, już Wam powiem, dwadzieścia dziewięć złotych, a wspomniane wcześniej około dwudziestu siedmiu. Czyli mamy perfumy, które brzmią znajomo. Niektórzy wskazują, że tu są klimaty po-, przypominające to, co znajdziemy w Elixir de Merveille Hermesa. Co ciekawe, marka Coffin Luxe w przeciwieństwie do wcześniej wymienionych podaje nam kreatora zapachu. Tak, Coffin Luxe to jest ta marka, która zrobiła te słynne perfumy z lat osiemdziesiątych Café Café.
I oni się chyba kiedyś nazywali Kowci. Ciągle ten, ta część wyrazu kawa jest w nazwie, ale teraz jest to Coffin Lux. dwa tysiące siódmy rok, czyli dziesięć lat na rynku, określane jako drzewno balsamiczne. Nos Antoine Lien Guillaume Flavigny. Nuta głowy frezja, czarna porzeczka, fiołek, pieprz. Nuta serca orchidea, cynamon, opoponax, sandałowiec, ambra, paczula. Aha, jeszcze się spotkałam, że z takim głosem, że trochę przypomina Jill od Jil Sander. No, mi przypadły do gustu. Ta balsamiczna nuta coraz bardziej do mnie przemawia, zwłaszcza zestawiona z czymś takim słodkawym, daje niezły efekt. I ostatnie perfumy, one są trochę droższe od pozostałych. Powiedzmy, że y, można je zmieścić w cenie dwadzieścia kilka złotych, jeśli policzymy za, jako cenę netto. Cena brutto to z trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze, ale za to są to perfumy domu, wielkiego domu mody Ungaro. To jest tak wielki dom mody i tak ważny jak Dior czy Chanel, który robi ubrania z linii haute couture, czyli do tego zacnego grona szesnastu najważniejszych domów mody przynależy. Nie są tak medialni i tak lansowani przez celebrytów, jak te wymienione wcześniej domy mody. Flakon wygląda tak. Też taka nowoczesna już kompozycja. Nowoczesny flakon, no z takim rozwiązaniem tutaj różowym. Szalona miłość bodajże. L'amour Fou. dwa tysiące dwunasty rok, nos Veronique Nyberg, to jest pani, która ma kilka hitów na swoim koncie. Ewolucja zapachu. Różowy pieprz, jeżyna gruszka. Nuta serca, róża fiołek, nektarynka. Nuta bazy, kaszmeran, wanilia, ambra. Serdecznie polecam szukanie w internecie właśnie takich perełek i okazji. Chyba że macie inny sposób kupowania perfum, kupujecie mniej, za to to, na czym Wam zależy. No, wybór należy do każdego indywidualnie. W każdym razie tanie perfumy wcale nie muszą oznaczać perfumy kiepskiej jakości, podrabiane i tym podobne klimaty. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa.